Rozdział drugi. Wyłączenie sędziego. Artykuł czterdziesty, paragraf pierwszy. Sędzia jest z mocy prawa wyłączony od udziału w sprawie, jeżeli: punkt pierwszy. Sprawa dotyczy tego sędziego bezpośrednio. Punkt drugi. Jest małżonkiem strony lub pokrzywdzonego, albo ich obrońcy, pełnomocnika lub przedstawiciela ustawowego, albo pozostaje we wspólnym pożyciu z jedną z tych osób. Punkt trzeci. Jest krewnym lub powinowatym w linii prostej, a w linii bocznej aż do stopnia pomiędzy dziećmi rodzeństwa osób wymienionych w punkcie drugim, albo jest związany z jedną z tych osób węzłem przysposobienia, opieki lub kurateli. Punkt czwarty. Był świadkiem czynu, o który sprawa się toczy, albo w tej samej sprawie był przesłuchany w charakterze świadka lub występował jako biegły. Punkt piąty. Brał udział w sprawie jako prokurator, obrońca, pełnomocnik, przedstawiciel ustawowy strony albo prowadził postępowanie przygotowawcze. Punkt szósty. Brał udział w wydaniu zaskarżonego orzeczenia lub wydał zaskarżone zarządzenie. Punkt siódmy. Brał udział w wydaniu orzeczenia, które zostało uchylone. Punkt ósmy. Uchylony. Punkt dziewiąty. Brał udział w wydaniu orzeczenia, co do którego wniesiono sprzeciw. Punkt dziesiąty. Prowadził mediację. Paragraf drugi. Powody wyłączenia trwają mimo ustania uzasadniającego je małżeństwa, wspólnego pożycia, przysposobienia, opieki lub kurateli. Paragraf trzeci. Sędzia, który brał udział w wydaniu orzeczenia objętego wnioskiem o wznowienie zaskarżonego w trybie kasacji lub objętego skargą nadzwyczajną, nie może orzekać co do tego wniosku, kasacji lub skargi. Artykuł czterdziesty pierwszy, paragraf pierwszy. Sędzia ulega wyłączeniu, jeżeli istnieje okoliczność tego rodzaju, że mogłaby wywołać uzasadnioną wątpliwość co do jego bezstronności w danej sprawie. Paragraf drugi. Wniosek o wyłączenie sędziego zgłoszony na podstawie paragrafu pierwszego po rozpoczęciu przewodu sądowego pozostawia się bez rozpoznania, chyba że przyczyna wyłączenia powstała lub stała się stronie wiadoma dopiero po rozpoczęciu przewodu. Artykuł czterdziesty pierwszy a. Wniosek o wyłączenie sędziego oparty na tych samych podstawach faktycznych, co wniosek wcześniej rozpoznany, pozostawia się bez rozpoznania. Przepisu artykułu czterdziestego drugiego paragrafu trzeciego nie stosuje się. Artykuł czterdziesty drugi, paragraf pierwszy. Wyłączenie następuje na żądanie sędziego z urzędu albo na wniosek strony. Paragraf drugi. Jeżeli sędzia uznaje, że zachodzi przyczyna wyłączająca go z mocy artykułu czterdziestego, wyłącza się, składając oświadczenie na piśmie do akt, a na jego miejsce wstępuje inny sędzia. Paragraf trzeci. Sędzia, co do którego zgłoszono wniosek o wyłączenie na podstawie artykułu czterdziestego pierwszego, może złożyć do akt stosowne oświadczenie na piśmie. Wniosek rozpoznaje się niezwłocznie. Z chwilą wyłączenia sędziego czynności procesowe dokonane z jego udziałem po złożeniu wniosku stają się bezskuteczne. Paragraf czwarty. Poza wypadkiem określonym w paragrafie drugim o wyłączeniu orzeka sąd, przed którym toczy się postępowanie. W składzie orzekającym w kwestii wyłączenia nie może brać udziału sędzia, którego dotyczy wyłączenie. W razie niemożności utworzenia takiego składu sądu w kwestii wyłączenia orzeka sąd wyższego rzędu. Artykuł czterdziesty trzeci.
Jeżeli z powodu wyłączenia sędziów rozpoznanie sprawy w danym sądzie jest niemożliwe, sąd wyższego rzędu przekazuje sprawę innemu sądowi równorzędnemu. Artykuł czterdziesty czwarty. Przepisy niniejszego rozdziału stosuje się odpowiednio do referendarzy sądowych i ławników. O wyłączeniu referendarza orzeka sąd w składzie jednego sędziego.